Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Pogoda kurde marcowa, nie? dziesiąty grudzień, dwanaście stopni. No elegancko normalnie. <laughs> Po prostu co za rok. Co za rok absurdów i wszystkiego. Dobra, słuchajcie. Z rańca szybki kursik. Jadę. Jadę przywieźć szlakę, czy coś tam takiego. Nie sobie, ale taka, taki kursik do zrobienia. W końcu stary zestaw, czyli dojcyk z tymi naszymi dziesiątkami. No, no i co? No jedziemy, nie? Nie, ale słońce, naprawdę, pogoda to jest dzisiaj... Ło! Przynajmniej od rana, zobaczymy, co będzie później. I już z powrotem na miejscu i... No myjemy, myjemy. Co prawda przyczepie to tak tylko chcę opłuknąć, można powiedzieć, obmyć. O, z tego, z tego badziewia. I... No trochę z tego kurzu z zewnątrz, coś tam trochę podniosłem ramę od spodu też obmyłem. Ale, że tak powiem, się jakoś nie... Yy, nie przykładam mocno z tego względu, że coś tam się szykuje też zboża do wywożenia teraz. Przez ten czas zimowy, więc nie ma co się mocno tu nad myciem jakoś bardzo, bardzo, wiecie, estetycznym no bawić, bo i tak nie ma sensu to po prostu, nie? Tu środek wymyję dobrze. Tak, wymyję środek, będą po prostu gotowe pod zboża. A z zewnątrz to i tak się ubrudzą, bo jak gdzieś będzie padać, to wiecie, jak to będzie wyglądać, nie?
Dobra, odwinę jeszcze trochę plandekę. Opłukam plandekę. Jako tako coś tu. O właśnie. Ten jeden z nielicznych dni w roku, gdzie odpinamy talerzówkę od siewnika. I mamy już ciemno, no o tej porze roku to nie trudno, bo to chwila, moment, parę minut po piętnastej już się szarówa robi i ciemnica.
No i co? Grudzień i talerzowanie. No, nie było wcześniej czasu, żeby to zrobić? No nie było. <laughs> To, to, tamto, z tym mi się tutaj nie paliło. Przecież co, w tak, tym tygodniu też, też były dni, że już można było wjechać i potalerzować, ale no po prostu jakieś tam inne prace, czy nawet o już czyszczenie kombajnów po, po sezonie i, i tak zeszło. Wezmę sobie, rozepnę siewnik, bo siewnik no i tak do mycia. A żeby dobrze umyć, to sobie zawsze rozpinam, tak żeby dobrze wał umyć. I teraz muszę powymieniać skrobaki też na wale. I no i stwierdziłem, że jak już rozepnę, to sobie pojadę tą talerzówą z Agromaszu, z zestawu potalerzować. Tym bardziej, że jest trochę cięższe, no i wał jest tutaj moim zdaniem lepszy, znaczy lepszy, lepiej wyrównuje. Więc sobie, no pojechałem po prostu tym, no i tak już było spięte. Teraz potalerzowane, po kukurydzach właśnie talerzuję te, które były na ziarno. Tu już wcześniej wysiałem wapno też, jak widzicie, leży trochę tego towaru. No i o, było wysi- wysiane, to wapno rozwiezione. Wcześniej było jeszcze zmulczowane, dlatego praktycznie nic tu już kukurydzy nie widać. A jeszcze przetalerzuję, niech to tam się gryzie przez zimę z tą ziemią. Teraz wapno poszło. No i talerzowa na wiosnę chciałbym tu z obornikiem gdzieś tak wyczekać maksymalnie i rozwieźć obornik, no tak żeby nie gryzło się wapno z obornikiem, to rozwieźć wtedy ten obornik i wymieszać na głęboko. No lepiej by jakby teraz było w sumie wymieszane na głęboko, a może ten obornik później przetalerzować. Ale no z drugiej strony no lepiej moim zdaniem jednak też obornik wymieszać na tej głębszej warstwie niż tylko tam na tych dziesięciu centymetrach, więc no teraz przetalerzuję, to myślę, że już do gdzieś tam marca czy prawie kwietnia to już spokojnie się porządek, że tak powiem, z tym wapnem w ziemi zrobi. No nawet nawigacji nie odpalam, bo mam takie mniejsze działeczki. Mówię, tyle to sobie z ręki pojeżdżę. A talerzować, jak tak wiecie, może się coś nałożyć do tego, to też tak. No ostatnia też robota, trochę chcę sobie pojeździć, co tu będę mówił. Pyk, pyk. No ale fajnie. Teraz przemieszane, ścięte jeszcze, że może teraz leżeć na zimę.
No i ostatnia praca polowa w tym roku. Powymieszam sobie właśnie te wapna i, i już teraz nic, tylko myć te sprzęty, bo z tym też trochę tyły w tym roku, no ale no nic, no taki rok. No to wszystko się trochę przeciągnęło.